Cześć. Zaczynamy trzeci dzień wyjazdu. Pierwszy dzień w całości spędzony na rumuńskiej ziemi. W planie było dojechać do jaskini Niedźwiedziej chwilę przed dziewiątą, czyli przed otwarciem dla zwiedzających. Jest to bardzo popularne miejsce turystyczne, dlatego w takich lokalizacjach lubię być z samego rana, bo wtedy zwykle nie trzeba czekać w kolejkach. A poza tym jest mniej zwiedzających i po prostu fajniej się wszystko ogląda. Później za cel obrałem miasto Deva, gdzie na szczycie góry stoi forteca. Sama w sobie bardzo ładna, a dodatkowo dająca możliwość podziwiania widoków okolicy. Ostatnim punktem turystycznym tego dnia na moim szlaku był zamek Hunedoara, uchodzący za jeden z najpiękniejszych w kraju, jak nie w Europie. Na pewno jest to jeden z najbardziej charakterystycznych zamków Rumunii. Trzeba powiedzieć, że zachwyca bryłą, choć po zwiedzeniu wnętrz mam mu trochę do zarzucenia. Ale o tym opowiem na miejscu. Jadąc uważnie obserwowałem miejscowych kierowców. Jak już wspomniałem w poprzednim odcinku, jeżdżą dość ostro, potrzeba chwili, żeby się na to przestawić. Mimo że niekoniecznie stosują się do przepisów, jeżdżą jednak bardzo przewidywalnie. Szybko zacząłem łapać, o co chodzi i bardzo mi się to wszystko zaczęło podobać. Przyznam, że czułem się tu na drodze bezpieczniej niż u nas. Jeździ się tu znacznie lepiej niż w krajach, gdzie wszyscy skrupulatnie przestrzegają przepisów. Bo w tych uporządkowanych krajach co chwilę ktoś popełnia jakieś gafy. Tutaj nie. Od Oradei do jaskini początkowo jechałem główną drogą numer siedemdziesiąt sześć. Mimo że główna, to była dużą odmianą po dość nudnych poprzednich dwóch dniach jazdy przez Polskę czy Węgry. Tutaj ciągle coś się działo. Podjazdy i zjazdy, zakręty i co jakiś czas widoki. Po godzince zjechałem na boczną drogę, gdzie dodatkowo na horyzoncie pojawiły się niemałe górki. Zmierzałem do ich podstawy, bo gdzieś tam była moja jaskinia. Jechało się fajnie, dopiero pod koniec musiałem przedrzeć się przez wykopane w poprzek drogi rowy, zasypane jakimś tłuczniem. I tak przez jakieś cztery kilometry. Więc jedynka, dwójka, hamowanie i znowu jedynka. Na koniec zjechałem na parking, gdzie przywitały mnie dwa psiaki. W Rumunii często, a zwłaszcza w miejscach turystycznych, wałęsają się bezpańskie psy.
Cześć, cześć. Cześć. Łobuzie, nie mam nic dla was. Nie mam nic dla was.
Na początek wrzucę wam zdjęcia z telefonu, bo one mimo, że telefon chiński, w miarę dobrze oddają kolorystykę skał. Niestety kamera się nie popisała i jakość obrazu z niej jest znacznie gorsza. Także oglądając nagrania z kamery zapamiętajcie sobie, jak w rzeczywistości powinno to wyglądać. Taka ciekawostka. Pod drzwiami budynku, z którego wchodzi się do jaskini, byłem podobnie jak jakieś starsze małżeństwo kwadrans przed dziewiątą. Bliżej dziewiątej doszło jeszcze kilkanaście osób. Wrota budynku otwarły się dziesięć po dziewiątej, a przewodnik przyszedł znacznie później. Zwiedzanie rozpoczęliśmy za dwadzieścia dziesiąta. Trwało jakieś czterdzieści pięćdziesiąt minut. Podczas oczekiwania na przewodnika rozglądałem się po okolicy i zastanawiałem, gdzie zaczniemy. W końcu wytypowałem taką jakby budkę dozorcy, którą prawie na sto procent uznałem za wejście do podziemi. W sumie były tam jakieś schody w dół, więc może jest to jakieś boczne wejście. Kiedy przewodnik prowadził nas na ostatnie piętro budynku, w którym kupowaliśmy bilety, pomyślałem, że pewnie na początek będzie jeszcze jakiś wstęp teoretyczny. Różne makiety, ekspozycje i takie tam. Byłem w błędzie, bo o dziwo właśnie z ostatniego piętra przez ścianę wchodzi się do jaskini. Nie mogę nie wspomnieć, że oprócz mnie było jeszcze czterech Polaków, również motocyklistów. Najpierw przyszło dwóch, a w ostatniej chwili zdążyło dojechać jeszcze dwóch. Przewodnik produkował się po rumuńsku, więc ni w ząb nic nie rozumieliśmy. Tylko w jednym momencie przy słynnym szkielecie powiedział parę słów po angielsku. Ale nie szkodzi, bo tutaj już sama oprawa wizualna bezdźwiękowej robi wrażenie. Każdy raczej pamięta ze szkoły teoretyczne wykłady, czym są stalaktyty, stalagmity i stalagnaty. Pewnie większość z nas nie jest w stanie obecnie dopasować nazwy do konkretnego rodzaju nacieku skalnego, ale nieważne. Jakby co w ramach przypomnienia, te pierwsze wiszą z sufitu, drugie stoją na podłodze, a stalagnaty tworzą się, jeśli stalaktyt połączy się ze stalagmitem. To tyle w ramach szybkiego kursu przypomnienia wiadomości z podstawówki. W jaskini panuje stała temperatura dziesięć stopni. Także można zabrać coś na grzbiet, ale też nie ma co przesadzać i jakby co przez tę niecałą godzinę, dodatkowo będąc w ruchu, nikt raczej odmrożeń nie dostanie. Do jaskini wchodzi się, jak już widzieliście, stosunkowo wąskim korytarzem, ale na tyle szerokim, że chyba nawet ludzie z klaustrofobią nie powinni czuć się źle. Po drodze mijamy trochę kości, ale o nich za chwilę. Najpierw chcę jeszcze opisać samo zwiedzanie. Początkowo idziemy sobie korytarzem, który jest dość słabo oświetlony. W pewnym momencie wchodzimy do dużej groty, którą nagle rozświetla nam przewodnik. Zobaczymy w niej pełno wspomnianych już sopli skalnych, zwisających i sterczących z każdej strony. Co jakiś czas trafiają się też małe oczka wodne czy kałuże.
Tak jak mówiłem, film nie oddaje prawdziwych kolorów. Na żywo za sprawą dobrze dobranego oświetlenia jaskinia robi naprawdę duże wrażenie. Do przejścia mamy według różnych źródeł od pięciuset do ośmiuset metrów. Niecała godzina zwiedzania. Akurat żeby się nie znudzić, a jednocześnie wszystko zobaczyć. Całkowita długość jaskini to półtora kilometra, ale najcenniejsze fragmenty są ścisłym rezerwatem i nie są dostępne dla zwykłej gawiedzi. Wiek jaskini szacuje się na pięćdziesiąt tysięcy lat, a odkryta została w sumie niedawno, bo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku podczas prac przy wydobyciu marmuru. Od osiemdziesiątego roku udostępniona jest zwiedzającym. Jaskinia sama w sobie piękna, dodatkowo skrywa pewną tajemnicę. Otóż około piętnastu tysięcy lat temu zamieszkiwało ją stado około stu czterdziestu niedźwiedzi jaskiniowych. To takie pradawne misie, podobne do tych, które pokażę wam w kolejnych odcinkach, tylko znacznie większe, bo ważące tonę i co ciekawe głównie roślinożerne. Jednak pod koniec życia te konkretne musiały zmienić swoje upodobania żywieniowe. Spotkała je niemiła przygoda, że wejście do jaskini zawaliło się i niedźwiedzie zostały uwięzione. Z braku pożywienia zaczęły zjadać się nawzajem. Dlatego w środku znajdziemy pełno niedźwiedzich kości. W pewnym momencie zwiedzania natrafiamy na niedźwiedzi szkielet, który ponoć nigdy nie był ruszany i leży w takiej pozycji, jak znaleźli go odkrywcy jaskini. Oficjalnie jest to szkielet ostatniego i najsilniejszego z misiów pomieszkujących w jaskini niedźwiedziej. Tak, to było bardzo dobrze wydane czterdzieści lei, czyli niewiele ponad trzydzieści złotych. Gdybyście byli w okolicy, koniecznie zahaczcie o jaskinię niedźwiedzią. Planując trasę, zastanawiałem się, czy przy okazji nie zaliczyć również jaskini lodowej, bo oddalona jest o zaledwie osiemdziesiąt kilometrów. Prowadzi do niej ciekawa, kręta droga, tylko no właśnie, przez tę jej krętość dojazd zająłby godzinę czterdzieści, a później musiałbym jeszcze wrócić do drogi siedemdziesiąt sześć. A przecież miałem tego dnia jeszcze zwiedzić Devę i Hunedoarę, więc nie pojechałem. Trochę szkoda, bo jaskinia lodowa jest ewenementem nawet w skali Europy. Znajduje się w niej największy w Rumunii i jeden z największych w Europie podziemnych lodowców. W jaskini przez cały rok temperatura waha się od minus siedmiu do plus jednego stopnia, więc liczący trzy tysiące lat lodowiec ma się tam całkiem dobrze. Ale nic straconego. Może uda się tam wdepnąć przy okazji następnego wyjazdu do Rumunii. Muszę tylko namówić moich leniwych znajomych.
Wrócę jeszcze do dopiero co opuszczonej jaskini Niedźwiedziej. Wychodzi się z niej inną drogą niż się wchodziło i od razu wpada się w objęcia straganów z pamiątkami. Jeszcze nie mówiłem, ale nie spodziewajcie się na nich zalewu tandetnych badziewi z Chin, jak ma to miejsce na przykład na Krupówkach. Coś tam tandetnego oczywiście czasem się zdarzy, ale przeważają jednak pierdółki regionalne, rękodzieła i różne produkty spożywcze. A propos produktów spożywczych. Sprzedawcy palinki raczej obojętnie czekają na klientów, jeśli mijają ich normalni ludzie. Ale jak zobaczą motocyklistów, to jeden przez drugiego przekrzykują się, próbując nam wcisnąć swój towar. Nie wiem dlaczego. Widzieliście kiedyś pijanego motocyklistę? Ci, co byli kiedyś na zlocie, cicho tam. Was nie pytam. Żadnego alkoholu nie kupiłem, za to skusiłem się na langosza. Kosztował dziesięć lei. To taki placek chyba drożdżowy, smażony na tłuszczu, posypany z góry jakimś dodatkiem. Ja zdecydowałem się na ser, chyba owczy. Placek całkiem smaczny i bardzo sycący, ale osobiście dodałbym trochę mięsa i pomidora. Choć to pewnie byłaby profanacja. Po wtrząśnięciu langosza i podzieleniu się nim z parkingowymi psiakami, wskoczyłem na moto, przedarłem się przez cztery kilometry tej samej remontowanej drogi co poprzednio i skierowałem się prosto do Devy. Jazda krętymi, najlepiej górskimi drogami, nawet samochodem, ma coś w sobie. A jeśli robisz to motocyklem, to urasta wręcz do rangi przeżycia mistycznego. Wydawać by się mogło, że przecież po prostu pokonujesz kolejne kilometry i tyle. Nie. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Tego trzeba spróbować. To jest jak latanie. Unosisz się tuż nad asfaltem, nic cię od niego nie odgradza. Czujesz zapachy, gorąc buchającą od drogi, słyszysz ryk silnika, kliknięcia zapinanych biegów i jęk pracujących w złożeniu opon. Jesteś tu i teraz. Jesteś panem świata. Nic innego w tym momencie się nie liczy. Wszystko zależy tylko od ciebie. Jeśli nie przekroczysz cienkiej linii swoich umiejętności i możliwości maszyny, będą to chwile, do których będziesz wracać z utęsknieniem podczas szarych, jesiennych i mroźnych zimowych dni. A jeśli dodatkowo droga prowadzi wysoko, gdzieś nad linią lasu, to do ekstazy samej jazdy dochodzą jeszcze niezapomniane widoki. To też nastąpi. Niestety jeszcze nie dziś, ale już jutro. Jak dla was w następnym odcinku, bo pokażę wam wtedy ujęcia z Transalpiny. Mówiąc o górskich drogach w Rumunii, wymienia się zawsze dwie asfaltowe trasy. Transfogaraską, którą powszechnie okrzyknięto najpiękniejszą górską drogą w Europie, i właśnie Transalpinę, którą pokażę wam w następnym odcinku. Większość osób, które przejechały obie trasy, uważa, że Transalpina jest jeszcze piękniejsza od tej najpiękniejszej. Czy tak jest? Odpowiem w odcinku z Transfogaraskiej. Ale nie wybiegajmy tak daleko w przyszłość. Skupmy się na tym, co tu i teraz. A też jest pięknie.
Może nie są to jeszcze wysokie góry, ale dziesiątki kilometrów wiecznych zakrętów może rozświetlić twarz nawet największych malkontentów. Dodatkowo nie wiem, czy zwróciliście uwagę na mijane wcześniej wioski. Też są jakieś takie ładniejsze niż to, co widzieliśmy w poprzednim odcinku w okolicach Oradei. Jakieś takie bardziej zadbane, budynki ładniejsze, już w takim typowo rumuńskim klimacie. Czyli szpaler domów posadowionych na wąskich działkach wzdłuż drogi. Mijasz dom, mur, bramę i kolejny dom, mur i bramę. I tak w kółko. Brakuje tylko wozów konnych i drewnianej zabudowy, ale to nie ten region. To będzie gdzie indziej, bardziej na północy Rumunii. W którymś odcinku dojdziemy również do tego. Jak już wspomniałem wcześniej, jechałem teraz do Devy. Na szczycie wulkanicznego stożka znajduje się tam bardzo interesująca twierdza. Historia budowli obronnych w tym miejscu sięga jeszcze czasów Daków, czyli okresu przed i początku naszej ery. Dakowie to starożytny lud zamieszkujący tereny dzisiejszej Rumunii. W którymś z kolejnych odcinków postaram się Wam przytoczyć bardzo skróconą historię Rumunii. Ale wracając do Devy, to tak jak wspomniałem, najpierw fortyfikację zbudowali tam Dakowie, później Rzymianie. To, co dziś można zobaczyć na szczycie góry, oczywiście było wielokrotnie przebudowywane wraz z rozwojem militariów i wiedzy, jak się przed tymi nowymi wynalazkami wojennymi bronić. Za początek obecnej twierdzy uznaje się wiek trzynasty, kiedy po inwazji mongolskiej węgierski król zlecił wybudowanie tutaj owalnej budowli obronnej o wymiarach dziewięćdziesiąt na trzydzieści pięć metrów. czternasty wiek to znacząca rozbudowa. W kolejnych latach oczywiście miały miejsce dalsze przebudowy, ale ostatecznie na początku dziewiętnastego wieku twierdza traci swoje znaczenie militarne i powoli zaczyna podupadać. W tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku wybuchło powstanie przeciw Habsburgom. W obrębie murów funkcjonował skład amunicji, który przy okazji powstania wziął się i wybuchł. Twierdza mocno ucierpiała. Ale to nie był kres jej istnienia, bo w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku to, co zostało, przejęło Towarzystwo Historii, Archeologii i Nauk Przyrodniczych hrabstwa Hunedoara. Zaopiekowali się ruiną, urządzili dojazd. Duży remont miał miejsce w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku oraz w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące szesnastego. Od tego czasu ruiny są prawdziwą perełką, którą na pewno warto zwiedzić. Co ważne, można to wszystko zwiedzić za darmo, ewentualnie płaci się dwadzieścia lei za bilet w dwie strony na kolejkę dowożącą turystów na szczyt bardzo wysokiej góry. Z dojazdem pod twierdzą w Devie miałem pewien problem, choć okazało się, że to nie był ostatni problem. Nawigacja wymyśliła sobie jakiś genialny skrót koło elektrowni. Droga wydawała się trochę podejrzana, ale jak spojrzałem na ekran nawigacji, to koncepcja nie była zła i wyglądała na niezły skrót. Niestety droga okazała się ślepa, jeszcze próbowałem ratować się jakimiś szutrowymi łącznikami, które powinny doprowadzić mnie do głównej, ale ostatecznie moje wysiłki spełzły na niczym i z podkulonym ogonem wróciłem na główną drogę.
Zwróćcie uwagę na kłębowisko kabli energetycznych, za którymi w tle, na szczycie góry, stoi twierdza. A wjeżdżając na parking, z którego startuje kolejka jeżdżąca do twierdzy, wszystko wyglądało podejrzanie pusto i spokojnie.
Chciałem się dostać kolejką, ale niestety tutaj koledzy Węgrzy powiedzieli, że <laughs> dzisiaj nieczynne. Można kawałek podjechać, ale, ale później tak trzeba dylać bardzo dużo, a, a widzicie, że kawał góry jest, także to by było na tyle.
Jak teraz patrzę na mapę, to Węgrzy chyba trochę przesadzili, bo podjechać motocyklem można stosunkowo blisko. Pozostały spacer na nogach nie wydaje się aż taki długi. Tylko z drugiej strony wydaje mi się to łatwe teraz z przyjemnego i chłodnego domu. Tam były trzydzieści trzy stopnie, więc wszystkie spacery wyglądały nieco inaczej. Ale i tak wtedy nie było na co narzekać, bo w kolejnych dniach temperatura co dzień sięgała trzydziestu sześciu stopni. W końcu jestem, słynna Hunedoara. Może na wjeździe jeszcze nie zachwyca, ale spokojnie, wystarczy podjechać pod zamek. Dla widoku tej imponującej warowni warto było tu przyjechać. Po drodze zobaczyłem szyld Castle Parking, ale pomyślałem, że przecież jestem w Rumunii, więc jakieś darmowe miejsce musiało się dalej znaleźć. Oczywiście nie zawiodłem się i zaparkowałem zwyczajnie na poboczu pod samym zamkiem. Stojąc pod tą imponującą budowlą, wrażenie psuł tylko jakiś pajac z domku naprzeciwko, z czarnym B M W na podjeździe, który przez cały czas mojego pobytu słuchał niebywale głośno czegoś, co pewnie uznawał za muzykę. Nie oceniam, każdy słucha czego chce i nie musi to być od razu Coltrane lub Davis, a nawet gdyby, to i tak uważam, że powinno to pozostać jego prywatną sprawą, a nie całej ulicy, jak nie dzielnicy. Ale zostawmy ten temat. Podobnie spuśćmy zasłonę milczenia na rusztowania dumnie zasłaniające znaczący kawał tej imponującej budowli. Już kiedyś mówiłem przy okazji innych filmów. Mam takie szczęście, że zawsze trafiam na remonty, więc widok znajomych rusztowań był nawet przyjemny. Z kwestii formalnych, wejście kosztowało pięćdziesiąt lei, czyli czterdzieści dwa złote. Jak na jeden z największych i najważniejszych zamków w kraju, cena myślę, że przystępna.
Zwiedzanie zamku zaczyna się od lochów, gdzie kustosze muzeum męczą kilka manekinów na różne wymyślne sposoby. Wchodzimy na dziedziniec, z którego kierowani strzałkami przechodzimy przez kolejne sale, krużganki i tak dalej. Co mi się bardzo podobało, to okna. Czasem w zamkach spotykamy nowoczesne szyby. Tutaj niczym w średniowieczu mamy tak zwane gomułki, czyli malutkie okrągłe szybki. Może dają mało światła i prawie nie widać, co jest na zewnątrz, ale zachowane są w duchu epoki. Idąc przez poszczególne pomieszczenia, da się zauważyć pewną powściągliwość prezentacji eksponatów. U nas w zamkach zwykle napchane jest wszelkich zbroi, broni, szaf, obrazów czy pierdół typu garnki i inne rzeczy codziennego użytku. Tutaj uderza pewna pustka. Czasem jest tak, że niektóre pomieszczenia są całkowicie puste. Pewnie w którymś momencie miałem głupią minę, kiedy po wspięciu się na dość wysoką wieżę na szczycie nie było nic. Trochę szkoda, bo zamek sam w sobie jest piękny. A co do tej pustki, to nie było tylko moje spostrzeżenie. W pewnym momencie mijałem polską rodzinę i nie więcej jak dziesięcioletnia dziewczynka zapytała mamę, czemu w porównaniu do tego, co widziała u nas, tutaj jest tak pusto. Mama nie znała odpowiedzi, więc i ja nie wiem, co wam powiedzieć. Szkoda, bo gdyby się bardziej postarali, to byłoby idealnie. No nic, ale przynajmniej nic nas nie rozprasza i spokojnie możemy skupić się na podziwianiu czystej w formie architektury. I jakby co, nie odbierajcie tego mojego marudzenia jako próby zniechęcenia was do odwiedzin zamku w Hunedoarze, bo nie taki mam cel. Jest to miejsce bezwzględnie godne polecenia, tylko po prostu chcę was trochę nastawić, że w środku będzie nieco skromnie. Ale i tak ładnie i miano jednego z najpiękniejszych zamków w Rumunii, a jak kto woli w Europie, spokojnie można temu zamkowi przyznać. No dobra, tak sobie chodzimy, oglądamy i marudzimy, to może teraz parę konkretów. Co to byłby za zamek, gdyby nie miał jakiejś legendy? Tutaj legenda, co w sumie nie jest jakoś specjalnie oryginalne, dotyczy studni. Ponoć kopało, czy raczej wykuwało ją w skale trzech tureckich więźniów. Obiecano im, że jeśli znajdą wodę, to odzyskają wolność. Po piętnastu latach rycia w skale i wkopaniu się na dwadzieścia osiem metrów dotarli do wody.
Niestety w międzyczasie Janos Hunyada, węgierski władca, który obiecał im wolność, zmarł. Jego żona nie zamierzała dotrzymać danego słowa i kazała nieszczęśników stracić. Jeden z Turków, kiedy dowiedział się, jaki czeka ich los, miał wykuć w skale napis: macie wodę, ale nie macie serca. Według tego, co wyczytałem gdzieś w internecie, napis po turecku faktycznie jest, ale głosi: tym, który tu kopał, jest Hasan, więzień niewiernego w zamku obok kościoła. Jak jest, nie wiem, do studni nie wlazłem, choć gdybym miał okazję, chętnie bym skorzystał. Ale i tak raczej niewiele bym z tego wyniósł, bo średnio mówię po turecku. A jeśli chcecie usłyszeć takie już prawdziwe konkrety o zamku, to proszę bardzo, krótko i zwięźle. Początki zamku sięgają na pewno trzynastego, a być może nawet dwunastego wieku. W wieku piętnastym zamek stał się własnością Macieja Korwina. Wspominam o nim między innymi dlatego, że jego ojciec to Jonas Hunyada, to ten od obietnicy wolności dla Turków kopiących studnię. Jednak ważniejszą informacją jest chyba to, że Maciej Korwin w latach tysiąc czterysta pięćdziesiąt osiem do tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt był królem Węgier. Od niego na zamek, po którym właśnie chodzimy, często mówi się Zamek Korwin. Nie chcę was zanudzać nudnymi wyliczankami, bo zresztą sam ich nie znam, tylko posiłkuję się na boku jakimiś źródłami pisanymi, ale wspomnę tylko, że w kolejnych latach zamek wielokrotnie przechodził przez ręce różnych właścicieli, jednak ogólnie kręciło się to wokół różnych rodów węgierskich. Oczywiście co chwilę miały miejsce jakieś przebudowy, rozbudowy, a żeby było nad czym pracować, systematycznie następowały także pożary, po których trzeba było zaczynać od nowa. W wyniku pożaru z tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku zapadła decyzja, żeby z zamku zrobić letnią rezydencję Habsburgów. W latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiemdziesiąt wykonano bardzo kontrowersyjne prace, które mocno ingerowały w zabytkową bryłę warowni. Niedługo ktoś stwierdził, że coś nie wyszło i w latach tysiąc dziewięćset siedem trzynaście pod okiem Istwana Müllera obiektowi przywrócono gotycki wygląd. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zamek przejął rząd rumuński. W późniejszych latach przeprowadzono prace konserwatorskie, które pozwoliły udostępnić tę perłę architektoniczną dla zwykłych szarych turystów, jak na przykład śmierdzący benzyną, potem i kurzem motocyklista.
To co ja mogę powiedzieć? Generalnie zamek no z zewnątrz piękny, sam zamek, mury, wszystko super. Ale ekspozycję to powiem szczerze bida. Prawie nic tu nie ma, gołe ściany. Oczywiście warto zobaczyć, ale mogłoby być jednak tego wszystkiego znacznie więcej.
Po wyjściu obskoczyłem jeszcze plac przed zamkiem, gdzie zaopatrzyłem się w magnesik na lodówkę, kupiłem bardzo smaczne lody, niezły sok, znośne frytki i najpaskudniejszego hot doga, jakiego w życiu jadłem. Dotąd zawsze myślałem, że najgorsze hot dogi sprzedają na stacjach benzynowych, co absolutnie nie przeszkadza mi ich kupować. Teraz wiem, że całe życie żyłem w błędzie. Może być znacznie, ale to znacznie gorzej. Ale nie narzekam. Ten skromny obiad dał mi przynajmniej siłę na ostatnie pięćdziesiąt kilometrów do kempingu. A jak kemping, to powoli zbliżamy się do końca tego odcinka. Chociaż jeszcze zaraz opowiem wam o pewnym ciekawym rumuńskim lotniku. Najpierw jednak zapraszam na trzecią część naszej wspólnej wycieczki po Rumunii. Myślę, że szykuje się fajny odcinek, bo wjedziemy ponad dwa tysiące metrów nad poziom morza trasą transalpiną. A dla żądnych zabytków poświęcę się i wejdę na wysoką górę, na której stoi zamek. Swego czasu krwawe harce urządzał w nim hrabia Dracula. Ale w tamtym momencie myślałem tylko o odpoczynku i kierowałem się na kemping Aurel Vlaicu. Nazwa to imię i nazwisko rumuńskiego wynalazcy i pioniera lotnictwa. W miejscowości, w której jest kemping, znajduje się małe muzeum poświęcone jego pamięci. Chciałem po rozstawieniu namiotu nawet tam podjechać, ale ponad trzydziestostopniowy skwar spowodował, że namiot rozstawiałem z piwem w ręku. O jeździe w takim razie nie było mowy. A kto by chodził czterysta metrów na piechotę, jeżeli jako alternatywę miał na kempingu basen? Dobra, ale to nieważne. Wróćmy do Aurela Vlaicu. Nie wiem jak wy, ale ja o nim nigdy wcześniej nie słyszałem. Urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku, od dzieciństwa interesował się lotnictwem, budował modele latające. Na studia poszedł do Monachium. Pierwszą pracę zdobył u Opla, gdzie próbowali wyłudzić od niego patent na aeroplan, ale Vlaicu się nie zgodził. Wtedy opatentował też nowego typu gaźnik. Po jakimś czasie wrócił na swoją wieś. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku odbył pierwszy lot. Co prawda jeszcze bez silnika, ale za to z własną siostrą. Więc Waleria była jedną z pierwszych kobiet, które oderwały się od ziemi. W kolejnych latach skonstruował doskonały silnik i parę samolotów. Drugą generacją wygrywał nawet międzynarodowe konkursy. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku przygotował projekt samolotu prawie całkowicie wykonanego z metalu, wybiegł tym samym w przyszłość o parę lat. Niestety w tym samym roku podczas próby przelotu nad Karpatami zginął. Także mimo stosunkowo krótkiego życia trochę dokonał.
Teraz żałuję, że jednak nie przeszedłem się do muzeum, które czynne jest do osiemnastej, więc spokojnie bym zdążył. A tak jak taki pospolity leniwiec spędziłem popołudnie w basenie lub wylegując się w cieniu pod wiatą i gadając z polską rodzinką, która zwiedzała Rumunię samochodem z namiotem dachowym. W ten sposób płynnie przeszedłem do opisu kempingu. Za noc zapłaciłem pięćdziesiąt lei. Standard nieco niższy niż na kempingu z poprzedniej nocy, ale za to nie było pod nosem ulicy. Wszystko nieco starsze i prostsze, ale dla mnie to i tak aż nadto. Była na przykład w pełni wyposażona kuchnia. Miejsce godne polecenia. Zwłaszcza, że może stanowić dogodną bazę startową na Transalpinę.
Co powiedzieć? Polecam kemping za pięćdziesiąt lei. Niedaleko Transalpiny. Fajna cisza, spokój. Wreszcie nie będą samochody jeździć. Basen po upalnym dniu. Wasze zdrowie.